Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Lasota Diecast. Dzisiaj zajrzymy sobie do mojej kolekcji i pochwalę Wam się moją kolekcją z Jurassic Parku. Mam kilka modeli z Matchboxa, jeden, który ostatnio wpadł z Hot Wheelsa, więc kto nie widział, ten za dużo nie straci. Kto nie widział ostatniego unboxingu, no mamy tak. Na pierwszy ogień rzucimy sobie, o, może Wam w ogóle pokażę. Fajny jest ten ładny kartonik Jurassic World Mercedes-Benz Unimog U tysiąc trzysta L. Ok. Sobie zostawimy ładnie. O, hihi. Lokowanie produktu. Um, więc tak, tak jak już mówiłem, e, model bardzo fajny, bo chciałem mieć Unimoga, więc e, mam te terenowe, które są w mainie dostępne, nie podobały mi się za bardzo. A tutaj mamy takiego e, z jakąś zabudową tutaj ratunkową bądź e, jakąś e, inną. A, przepraszam, no wystarczy przeczytać, że to jest Mobile Veterinary Unit, czyli jakaś mobilna jednostka weterynaryjna do leczenia dinozaurów. Ma fajny znaczek tutaj z dinozaurem. A, tak jak już mówiłem we wcześniejszym filmiku, wszystko fajnie, tylko tutaj zabrakło więcej detali, jeśli chodzi o światła. Tutaj jest tu jakaś tablica, cokolwiek. No nie, nie, nie uraczyli nas takimi rzeczami, ale trudno. Następne będzie bardzo ikoniczne auto z Jurassic Parku. Nie wiem, czy mi tutaj ostrzy ładnie. O. Także mamy tego Jeepa. A, Jeepa, przepraszam. Ford Explorer Jurassic Park. E, tutaj jest dwa tysiące osiemnasty, ale to jest na, e, to jest data licencjonowania, więc tak, mamy tego, tego Fordzika, który został zdemolowany przez Tyranozaura Rexa. Skończył w filmie w takiej postaci.
Bardzo chciałem dorwać tego, który jest cały, ale niestety nie udało mi się, więc lepszy rydz niż nic. Mam tego dziurawego. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego tyranozaur zaatakował, no to po prostu lubi naleśniki, a tu spójrzcie, o, jest taki ładny tam w środku, beżowy, niespalony, więc sam bym się skusił. E, bardzo fajny smaczek dla fana filmów. Tak powinien być <laughs> postawiony. E, następnie mamy już e, gagatki takie, o, które posiadam z kartą. Co prawda nie do wszystkich mam kartę. Oj, przepraszam najmocniej, zobaczcie. Mam do niego kartę. To do innego nie mam. Widzicie, wystarczy sobie przejrzeć. No i mamy tutaj tego i śmiesznego y, dinozaura. Śmieszny tylko dlatego, że nam nic nie może zrobić, bo nie żyje. dziewięćdziesiąty trzeci rok, Ford Explorer czwóreczka. Czy mam tu jakąś datę, żebym mógł wam chociaż plus minus powiedzieć, kiedy ja się w to zaopatrzyłem? dwa tysiące dwudziesty drugi, tutaj mamy jakąś datę. Jest to całkiem możliwe. Trochę pepków przedreptałem, zanim to znalazłem. No to skoro już widzieliście następną kartę, następna karta będzie taka. Widzicie, zmienił się tu tylko samochód na, na karcie. Mamy z dwa tysiące dziewiętnastego roku Jeepa Gladiatora i tu już mamy naklejkę jakąś. E, tak, Pepco. Tu jeszcze jakaś Grant and Bowman. Nie wiem, co to jest. Ale tu już mamy znowu dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc też nie jestem pewien, z kiedy to są te naklejki. Ale tak, nie, to nie naklejkami tu mamy się interesować, tylko tym właśnie Jeepem. Znowu mamy to logo dinozaura fajne. Dużo, bardzo dużo detali, no to już jest półpremka. Jak widzimy tutaj na górze mamy piłę łańcuchową, jakieś bagaże. Tu jest dodatkowa krata, żeby zabezpieczyć okno przed wdra-, dostaniem się tu wszystkich tych drapieżnych Wszystkich tych drapieżnych dinozaurów, przepraszam że za, za moje ziewanko, ale jest godzina w pół do drugiej i delikatnie już mi odcina zasilanie. Mamy łopatę, mamy jakąś żółtą gaśnicę. Nie wiem, co to może być, ale naprawdę fajny model. No brakuje nam tutaj tylko tak naprawdę światełek z przodu i z tyłu i by był naprawdę, naprawdę mega fajny Jeep. Co mamy dalej? Dalej mamy coś takiego. To jest mój najmniej ulubiony z tych wszystkich Chevy Silverado z dwa tysiące piętnastego roku. dwa tysiące dwudziesty drugi. Nie mam pojęcia, co to, co te daty mają ze sobą wspólnego, ale zobaczmy sobie. Cały ubłocony na tych obrzydliwych brązowych kółkach. Tu mamy coś. Yy, on jest z farmy jakichś dinozaurów, ale tutaj się nie mogę rozczytać na tym. Mamy Chevy Silverado. Ceratops Farms. Farmy ceratopsów. O ile to samo ubłocenie na aucie wygląda naprawdę fajnie, no to te brązowe, brązowe kółka i, i brązowe felgi, no to wygląda, jakby były zrobione, nie powiem z czego, ale y, powiem tylko tyle, że to też jest brązowe. No, żeby coś z tego było, to by trzeba było tutaj wheel swapa przywalić i by, i by to jakoś wyglądało. A teraz z racji, że nagrywam jeden po drugim, możemy sobie porównać e, też e, odcinek jeden po drugim nagrywam, znaczy się, też mamy Chevy Silverado, e, tylko że z Hot Wheelsa. Jak widzimy, to jest trochę inny model Chevy Silverado. Bardzo inny. Dobra, takie trochę głupie porównanie, ale był pod ręką, to żal nie pokazać. Ok. Teraz ostatnie auto, które mam na kart-, od którego mam kartę jeszcze. A mamy tutaj z dziewięćdziesiątego trzeciego Jeepa Wranglera. Tu co mamy? dwa tysiące dwudziesty drugi. Ok, więc temat kart mamy zakończony. To też jest ikoniczne auto z tego filmu. Gdzie Jurassic Park.
Szkoda też, że nie ma pomalowanych świateł, ale jest fajnie ubłocony, umorusany. Nie ma tych brzydkich brązowych kółek przede wszystkim. I z tego co widzę, to koło zapasowe jest odwzorowaniem tego, które jest oryginalnie. No tyle tylko, że jest w wersji o połowę mniejszej. Ale tak. Made in Thailand. Super. Super auto, bardzo ikoniczne. A na sam koniec y, ostatnie auto, do którego niestety nie mam karty. Y, wtedy jeszcze nie bawiłem się w oszczędzanie kart. A mamy tutaj z dwa tysiące czternastego Mercedesa G-klasę. Bardzo lubię G-klasy, chociaż nie mam ich za wiele. Tak naprawdę to nie wiem, czy to nie jest jedyna G-klasa, jaką posiadam. Patrzę teraz na półkę, ale nie widzę. Nie widzę Mercedesów. Więc no cóż. Mamy tutaj zero pięć oznaczenie. Też te takie dziwne yy, przerysowania po dinozaurach jak na tym. Fajny też modelik. Bardzo lubię Jurassic Park. Eee, no i tak, to jest już wszystko z tej, z tej serii. Zaraz wrzucę Wam te autka e, na podstawkę obrotową, żebyście sobie też mogli się im bliżej przyjrzeć. E, a w tym odcinku z mojej gadaniny to już wszystko. Nie będę przeciągał i opowiadał jakiś głupot dalej, więc e, zapraszam do kręciołka i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!